Jest, kurwa, bao bao! <laughs> Mam bao bao! Mama, wygrałem bao bao! Cześć, mama? Mamo! W Metinie jest tombola, wygrałem bao bao, ja pierdolę. <laughs> Dobrze, dobrze, w porządku, pozdrawiam moją mamę, ja pierdolę. 15, 15, 30, 40 punktów, bao bao. Zrealizuj, kurwa. Jest, gratulacje z okazji wygranej bao bao, jest, fuck ja. To są emocje, mamo. <laughs> Jest, kurwa, bao bao, ja pierdolę. Po 1100... Czekajcie, miałem 900, to będzie 500, 1600 SM. Kurwa, wydałem na żeby mieć jebanego bao bao, pierdoloną pandę w dupę niemytą młotem pneumatyczną zapinaną. I po godzinie i 6 minut, godzina 6 minut, kurwa, kręcenia tym jebanym, kurwa, lewarkiem, żeby mieć bao bao. Jest, gratulacje, kurwa, wygrałem bao bao. Ja pierdolę, w końcu ta jebana panda wyszła, jest, fuck ja, kurwa. Symbol szczęścia i teraz, pierdolę tam to bolę, wyjebana mam na nią. Odbieram, kurwa, moje bao bao, zajebiste bao bao. Dawaj, tu, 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 kurwa. Jest, i chuj, i gdzie to jest, kurwa? Oj, w chuja mnie zrobili, kurwa. Zrobili mnie w chuja. Kurwa mać, gdzie jest moje bao bao? Przedmiot depozytu. Bao bao. Przydziel bao bao. Przypisanie powiodło się. Pokaż mi to. Jest, kurwa. Bao bao, pieczęć. Jeszcze napiszę na czacie.
Mam w końcu Bao Bao, zobaczcie, kurwa. Ja pierdolę. Za pomocą tej pieczęci możesz przywołać śliczniutką pandę. 29 dni i 59 minut. Pokaż mi to. <laughs> Bao bao, ja pierdolę. Jakie kurwa bao bao. No i chuj, no i co mi ta panda daje, kurwa? Chodź tu, szmato, za mną. Chodź, kurwa. Chodź za mną, szmato. Jak biegnij, kurwa, up, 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 up. Ty szybko biega, zajebiście, kurwa. Wow. Wow. Mam bao, bao. <laughs> Mam bao, bao, ja pierdolę. Ale co ona daje, to nie mam pojęcia. Do it, do it, do it now, do it now. Ale czekaj, czekaj, tutaj czas leci. Fubu bao bao, ja pierdolę. Można im kliknąć? Nie. No i co, on tylko tak popierdala? No i chuj, bez sensu, co on daje w ogóle? Chuj. Ty, ale fajnie, czekaj, pokaż ją. Jak ją odwołałem, to ona tak macha łapą, kurwa. Czekajcie. Nie. Okej, idę się pochwalić na CH1. <laughs> ZW, panowie. Witam po przerwie, panowie. <clears throat> Wbijam do gry. Chyba mi teraz mnie zetnie jak świnie. Bo jesteśmy na CH1. Ja pierdolę, to są emocje, moi drodzy, kurwa. Mam w końcu to jebane bao bao. Czekajcie, tylko sobie nazwę wezmę. Ograniczę. Czekajcie, sobie napiszę. Fuck ja. Re, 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 Jose. Jose. Mam w końcu.
Ja, fuck yeah. Zajebiście jest. Ale czas leci nawet jak jestem wylogowany, trochę lipa. <laughs> Ja pierdolę. Jaka radocha, kurwa. Jakbym trafił szóstkę w totka, <laughs> kurwa. I masakra. Ja, fuck yeah. Rentetara. Dobra, moi drodzy. <clears throat> To by było wszystko z tego mega zajebistego, słonecznego, kurwa, Metina. Powiem wam szczerze. A więc tak. Poszło na to jakieś 1600, 1000, 1700 SM-ów poszło na to. Kręciłem jebanym lewarkiem w tej pierdolonej w dupę niemytej tomboli. Przez godzinę i 6 minut kręciłem non stop, kurwa, aż w końcu trafiłem te jebane Bao Bao. Cokolwiek to znaczy. Z tego co wyczytałem na forum, to Bao Bao to jest jakaś tam panda, która tam pomaga nam zbierać jakieś jebane, jebane liście bambusowe. Nie wiem, po chuj mi te liście bambusowe, ale pewnie sobie kurwa wsadzę je w buty, będę miał buty wiatru, plus 5. Ale to jest w tym momencie nieistotne. Spoko, możesz zrobić zdjęcie, nie ma problemu, mogę ci jeszcze autograf jebnąć. Jaki ma nick? Ja nie... <laughs> Ja pierdolę, jaki nick. Ja nie pedał 8-1. <laughs> Pozdrawiam gracza, ja nie pedał 8-1. <laughs> Jaki nick, ja pierdolę. <laughs> Masakra. Dobra, moi drodzy, to było wszystko z tego mega O, jeszcze pana z kilofem, kurwa. Też pozdrawiamy. Pozdrawiam oczywiście tutaj Gildię Tauri. Pozdrawiam Paraksa, pozdrawiam także Posiksa, Sex Huntersów, zajebisty kola i tego, i coś chciałem powiedzieć, a i Tytusika pozdrawiam, starego lub nowego, nieważne który tam grał, ale, aha, jeszcze tam w grocie bodajże jakiś koleś mnie kiedyś rozpraszał, już nie pamiętam jego niku, jaki miał nick, nie, Kimizi, Kizimizia, Kiziamizia, jakoś tak. I jakoś kurwa, nie wiem, Hurikari, czy... Czekajcie, muszę sobie kurwa tutaj prześwietlić w tym moim zajebistym screenshooterze. Poczekajcie, uno momentos, bo jak sobie z nimi zrobiłem kiedyś screena, to jest bodajże to, o, tego screena tutaj wam pokażę. Pozdrawiam także tych panów tutaj, z tego SS-a zajebistego. <clears throat> Destroyera właśnie, który mnie tam próbował ubić w grocie, ale coś mu nie wychodziło, ale mniejsza o to, uciekałem mu non stop na flagach. Wtedy jeszcze miałem bodajże level 102.
I po tym jeszcze, moi drodzy, była jeszcze jedna osoba, która też mnie próbowała rozproszyć. Tylko nie wiem, czy mam tego screena, ale sobie chyba screena też pierdolnąłem raz. I zaraz muszę zobaczyć, czekajcie. Czy ja mam tego screena, kurwa? To nie, to nie. Może jeszcze bym tego screena, kurwa, gdzieś tutaj mega zajebistego mam. O, a tyle było ludzi na Balmorce na OX-ie, zobaczcie. I to jest tylko z Gino, zobaczcie. Zajebane było jak kurwa w naleśniku w lodówce. Zobaczcie, ile tych ludzi było, to były setki, kurwa, setki tych ludzi. To jest tylko Gino. A zobaczcie jeszcze, jak dojdzie chunio co? Tu wam normalnie monitory rozpierdoli. Tyle było ludków na Balmorce. A to jest ekipa Zielonego Jeepa. Bo Fubu i ja w roli głównej. Zobaczcie, o. Takie mamy stroje. Na Balmorce. Sorry, muszę na chwilę mikro ściszyć, bo ktoś mi wlazł do pokoju i się spierdział i wyszedł. To pewnie mój brat. Taki dowcipny. To jest też, o fajny, o Gia Bambusek. Sexy lady! Też takie mamy strojki zajebiste. Szukam tego screena z tym zajebistym kolesiem, co mnie tak kurwa rozprasza. O, to jest chyba ten screen. O, pozdrawiam pana Hack Unior, Hack Uniora. On właśnie tutaj miał jakąś do mnie spinę, ale coś żeśmy sobie coś niecoś wytłumaczyli. Także to by było tyle, moi drodzy, z tego pięknego, zajebistego kurwa Metina. Dziękuję za łapki, dziękuję za komenty. Jeśli wam się film spodobał, to proszę tam jebnąć kurwa z tego z patelni w tego lajka i z bani proszę w subskrypcję. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za wszystkie subskrypcje. Oczywiście dziękuję wam również za 36 tysięcy widzów. Jest ze mną, zajebiście wam za to dziękuję, że jesteście w ogóle kurwa ze mną. No i szacun ludzie dla was, dla ludzi, którzy mnie hejtują, też im dziękuję, chociaż są pojebani, ale nie do końca. Bóg nakazał wam wybaczać, ja też wam wybaczam, każdy popełnia błędy. Także myślę, że to by byłoby wszystko. 4 odcinki aż zamieszczam, takie 20-minutówki, może 3 będą odcinki, tak 20 po parę minutek, tak żeby was nie przynudzać. Ale w końcu, kurwa, mam moje zajebiste, wymarzone, kurwa, bao bao po godzinie i 6 minut.
kręcenia tym jebaną tombolą i za pakowaniu 1600 SM. Czy było warto? Chuj wie, powiem wam szczerze, musicie kurwa sami zobaczyć, czy było warto, ale panda wam mówi papa, ja też wam mówię papa, także jeszcze raz dziękuję i szczała! Trzymajcie się. Dzisiaj był 1 maja, godzina 20:24. A oczywiście zapraszam was wszystkich na balmora.pl. Powiem wam szczerze, że też szykujemy nowy serwer, ale jaki to wam niestety na razie nie mogę powiedzieć, bo to jest mega zajebista zagadka, także moc kurwa z wami, Balmora z wami i do zobaczenia na Balmorze. Aha, mało tego jeszcze wam powiem, będę kręcił let's playem z Metina, z postaci Notowio. Mam zajebiste EQ do PvP, kurwa, na niski level, będę rozpierdalał, kurwa, każdego, nawet grubasa z jedną brwią też rozpierdolę, bo mam taką, kurwa, moc. Małysz też już swojego BMika też już picuje, także jeśli chcecie pogadać ze mną lub szukacie wolnych pokoi dla gildii, zapraszam TeamSpeak ts.facemetin.pl. TeamSpeak jest darmowy, bezpieczny, jest stabilny, także potrzebuję te 7kk. Nie wiem na co koleś potrzebuje te 7kk. Zwiększenia ataku, co on tutaj jeszcze może mieć? Jakąś kurwa zbrojkę. Kurwa, co on tutaj może mieć ty? Jakąś maskę plus 0 za 120k. Maskę to sobie kupię jedną. Ukąszenie kota za 1 yang. To będzie moja najdroższa kurwa księga zwiększenia ataku za 30 milionów. A masz. I masz i się kurwa ciesz. Masz pamiątkę, że kurwa kupiłeś, że ją kupiłem. To jest ta pamiątkowa księga najdroższa w moim życiu za 30 kk. Elo, szczała. Pozdro dla Janie Pedał 81. <laughs> Dobra, moi drodzy. Szczałencja, Bóg z wami. Zapraszam na balmora.pl i do zobaczenia na TeamSpeaku ts.facemetin.pl. Szczałencja, pa.